A więc, kochani, szybki odczyt tarota dla Was. Jakie wydarzenia przed Tobą, co przed Tobą się zadzieje w zbliżającym się tygodniu. I tu, kochani, przede wszystkim coś, o czym myślisz, Twoje życzenie lub Twoje marzenie lub prośby, wizualizacje, jakie wysyłasz, sprawdzą się, spełnią się dla Ciebie. Odczujesz bardzo duże poczucie satysfakcji, szczególnie emocjonalnej, pod względem osoby, o której myślisz. To nie musi być partner, partnerka, ale to jest stricte w relacjach tych lepszych i gorszych. Poczujesz satysfakcję i że Twoje jest na wierzchu. I karta tu również pokazuje miłą rozmowę. Ktoś Ci coś wyzna, otrzymasz zaproszenie. Również nadarzy się sytuacja w pracy lub w kręgu Twoich znajomych, gdzie ktoś Ci podziękuje, poczujesz się doceniona i tu będzie również ten tydzień domknie coś takiego, co emocjonalnie Cię bardzo męczy, gryzie, coś, na co długo czekasz lub o czym długo myślisz, co wisi dosłownie w powietrzu lub nad Twoją głową. To się domknie w zbliżającym się tygodniu. To, co jeszcze mi się pokazuje przy Tobie, jeżeli chodzi o to, co się zadzieje, to bardziej ta karta mi tu pokazuje kartę nagrody. Kartę nagrody, kartę podziękowania, kartę spełnienia. Karta mówi, nie opieraj całego szczęścia wyłącznie na jednej osobie. Pamiętaj, ciesz się tym, co przychodzi. Ciesz się tym, co przychodzi, co przed Tobą, nie to, co już było. I tu karta wskazuje, chociaż odczyt jest dla wszystkich znaków, szczególnie na kartę Strzelca, Skorpiona, Byka, Koziorożca, kochani, i Ryb.